Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia przewiduje przesłuchanie pana Piotra Pogonowskiego, byłego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dzień dobry, witam pana. Czy są inne wnioski co do porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia komisji? Bardzo proszę, pan poseł Witold Zembaczyński. Bardzo proszę.
Wielce szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Państwo doradcy. No, dzisiaj przybyło dwóch przedstawicieli Klubu Parlamentarnego PiS na posiedzenie komisji. Właśnie mieliśmy incydent, w którym jeden z członków, pan Gosek, odmówił podpisania listy obecności. Bez tego nie ma prawa uczestniczenia w komisji. W związku z tym zwracam się z pytaniem do ekspertów, czy jest możliwość brania udziału w posiedzeniu w roli członka komisji z odmową podpisania listy obecności. Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, jeżeli mogę ad vocem, bo to jest bardzo istotne w tym zakresie formalnym.
Momencik, panie pośle, bardzo proszę, niech doradcy wypowiedzą się w tym momencie na zadane pytanie przez pana posła Zembaczyńskiego. Ja rozumiem, panie pośle, zaraz oczywiście otrzyma pan głos, jest pan członkiem komisji, może pan również zabierać głos. Bardzo proszę, pan mecenas Piotr Marciniak, bardzo proszę. Dobrze.
Szanowni Państwo, Wysoka Komisjo, tak naprawdę kwestia wpisania bądź nie wpisania na, na listę ma jedynie charakter formalny. Skoro pan poseł bierze udział w posiedzeniu komisji i zostanie to zaprotokołowane również w protokole z posiedzenia komisji, to tak naprawdę bierze udział, bierze udział w posiedzeniu komisji.
Dziękuję bardzo panu mecenasowi. Zgłasza się pan wiceprzewodniczący Tomasz Trela. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Pani Przewodnicząca, myślę, że mamy pełną jasność. Członkowie Prawa i Sprawiedliwości biorą udział w komisji śledczej, dając jednoznaczną rękojmię, że komisja jest legalnie. Mamy doprowadzonego świadka przez służby naszego państwa działające na podstawie prawomocnego wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie. Zgłaszam wniosek o przejście do przesłuchania.
Pani
Czy ja mogę, pani
Dziękuję bardzo.
Przewodnicząca.
przewodnicząca? Zgłaszałem się już przed przewodniczącym Trelą.
Pani Przewodnicząca, bo ja się pierwszy zgłaszałem, nie mogę.
A w jakiej sprawie, panie pośle?
No w jakiej sprawie? No pan Trela i pan Zembaczyński nie musi... No mogę zabrać głos?
A dobrze, tylko najpierw przegłosujemy wniosek, który został złożony przez pana wiceprzewodniczącego,
A dobrze, no to...
Ale my zgłaszaliśmy się pierwsi, pani przewodnicząca.
pana...
No proszę pan.
Czy ja się mogę...
pana posła Treli. Bardzo proszę, kto jest, kto jest, jesteśmy w trakcie głosowania, szanowni państwo, w tej chwili. Bardzo proszę, kto jest za wnioskiem pana przewodniczącego Tomasza Treli o przejście do przesłuchania? Bardzo proszę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o podanie wyników. Głosowało osiem osób, za osiem, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Wniosek uzyskał większość. Przechodzimy w takim razie do realizacji pierwszego punktu porządku dziennego dzisiejszych obrad.
Czy pani przewodnicząca jest w stanie udzielić nam głosu, czy nie?
W sprawie, w jakiej sprawie?
Ja py- ale ja nie pana pytam, proszę się uspokoić, bo pan nie jest przewodniczącym.
Bardzo proszę, bardzo proszę panowie. W jakiej sprawie chciałby pan zabrać głos, panie pośle?
W sprawie, którą zajmuje się e, ta grupa posłów zgromadzona w tej sali.
W tej chwili przeszliśmy do przesłuchania, do, do realizacji.
Nie, to nie jest komisja śledcza. Orzeczenie e, Trybunału Konstytucyjnego jasno wyraża, że to nie jest komisja śledcza, szanowni państwo, więc może warto jednak, aby państwo mieli świadomość, że biorą udział w nielegalnym posiedzeniu, za które będą ponosić odpowiedzialność karną.
Panowie, ja rozumiem, że panowie przyszli tutaj po to, żeby, po to, żeby zakłócać dzisiejsze posiedzenie obrad.
Pan też, pan też poseł Trela.
Jesteście członkami komisji i oczywiście macie prawo zabrać głos i składać wnioski. Jeżeli nie chcecie składać wniosków formalnych, to przechodzimy do pierwszego punktu porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia komisji. Postanowieniem Sądu Okręgowego w Warszawie czternastego listopada bieżącego roku na wniosek komisji został doprowadzony pan Piotr Pogonowski. Zgodnie z treścią artykułu jedenaście d ustęp jeden ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem dwieście trzydzieści trzy paragraf dwa Kodeksu Karnego pouczam pana, iż zeznając przed Sejmową Komisją Śledczą jest pan zobowiązany mówić prawdę i tylko prawdę. Proszę usiąść, jeszcze nie ten moment. Tak, tak, ja powiem, kiedy będziemy wstawać, wtedy wstaniemy wszyscy. Po, zeznaję, pouczam pana, że zeznanie nieprawdy lub zatajenie prawdy powoduje odpowiedzialność karną na podstawie artykułu dwieście trzydzieści trzy paragraf jeden Kodeksu Karnego, który przewiduje sankcje w postaci pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Wymogi proceduralne obligują mnie do zadania pytania, czy zrozumiał pan treść pouczenia? Pytanie do świadka, bardzo proszę, czy zrozumiał pan treść pouczenia? Może...
Dobrze, to proszę usiąść.
Wniosek formalny. Pani Przewodnicząca, mam wniosek formalny.
Zarządzam, zarząd, tak, zarządzam, proszę usiąść. Zarządzam y, przerwę. Panowie, bardzo proszę o opuszczenie, o opuszczenie sali. Zakłócają panowie posiedzenie komisji. Szanowni panowie, zakłócacie posiedzenie komisji. Upominam panów po raz drugi. Składam wniosek w takim razie o wykluczenie z dzisiejszego posiedzenia panów Goska i Przydacza. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o podanie wyników. Głosowało siedem osób, siedem głosów za. Panowie zostali wykluczeni. Bardzo proszę o opuszczenie sali.
Poprosić, przepraszam.
Panowie, miejsce na udzielenie wywiadów jest gdzie indziej. Bardzo proszę o opuszczenie sali. Zakłócacie panowie obrady komisji. Dziękujemy. Ponieważ świadek nie słyszał pouczenia, także ja pozwolę sobie jeszcze raz odczytać. Zgodnie z treścią artykułu jedenaście d ustęp jeden ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem dwieście trzydzieści trzy paragraf dwa Kodeksu Karnego pouczam pana, iż zeznając przed Sejmową Komisją Śledczą jest pan zobowiązany mówić prawdę i tylko prawdę. Zeznanie nieprawdy lub zatajenie prawdy powoduje odpowiedzialność karną na podstawie artykułu dwieście trzydzieści trzy paragraf jeden Kodeksu Karnego, który przewiduje sankcje w postaci pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu i wymogi proceduralne obligują mnie do zadania panu pytania, czy zrozumiał pan treść pouczenia.
Tak zrozumiałem treść pouczenia.
Dziękuję uprzejmie.